Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy dwadzieścia cztery, Portal Pomorza. W ramach takiej działalności, którą tu prowadzimy wspólnie z kolegą Robertem, mianowicie Koło Gospodyń Wiejskich, no jeszcze tam jest wielu innych członków, ale mamy też właśnie taką działalność, powiedzmy, kulinarną. Ostatnio, kiedy spotkaliśmy kolegę Stanisława Barchackiego z Dołhobyczowa, który ma tam stowarzyszenie Dołhobyczowskie Stowarzyszenie Regionalne, pokazał nas, poczęstował. Przede wszystkim to jest ten produkt, no niestety tak to wygląda, no niestety kapusta, która my to nazwaliśmy kresowa kapusta Barchackiego, w smaku rewelacyjna, ona miała taki lekko chrzanowy posmak, no i postanowiliśmy coś takiego u nas tutaj sobie wykonać. Kolega Stanisław nam ten przepis sprzedał, no i my go teraz chcemy się tutaj podzielić, bo właśnie będziemy to robić i za chwilkę powiemy, jak to, pokażemy, jak to mniej więcej robić, a do tego nam są potrzebne, żeby taką kapustę, bo ona w smaku jest rewelacyjna, proszę mi wierzyć, że ten słoik, ja już miałem kilka tych słoików, myślałem, że uda mi się nagrać wcześniej, yy, że pokażę cały, no niestety nie da rady, bo każdy, kto po prostu posmakuje zawsze więcej, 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 tak zostało. Cudem zostało to, bo sobie zostawiłem wzór, że jak będzie ten produkt nasz końcowy, to będę miał wzorze, do którego mogę porównać. A do zrobienia takiej kapusty nam potrzebna jest, jak sama nazwa mówi, kapusta. Ja tu użyłem po prostu jedną główkę, ona już została poszatkowana. Do tego kilka marchewek, chrzan, taki wziąłem sobie czyściutki, bez niczego, olej, yy, cukier i jeszcze sól była. Sól, gdzie to jest sól? O tam, nas tu pokażę sól. O, sól tutaj mam, taka ziarni, gruba taka, a to może być obojętnie. No i tak kapustę się wykonuje tak w ten sposób, cały ten zestaw polega na tym, że bierzemy wszystko, co mamy, kapustę poszatkujemy, za chwilkę zetrę na takie wiórki marchewkę, posolę kapustę, wtedy dodam marchewki, dodam chrzanu słoik, dodam troszeczkę oleju, oleju. Stanisław mówi to tak, że mówi słoik chrzanu, słoik cukru, słoik oleju, do tego octu jeszcze trzeba dodać troszeczkę, octu pół szklanki, mówi, no tak będziemy dodawać. Wszystko to zmieszamy i za chwilkę pokażę, kiedy to poszatkuję kapustę, jak to wygląda po zamieszaniu i wtedy powiem dalej, co robić. No i wszystkie składniki, o których wcześniej wspominałem, wymieszałem. Teraz na sam koniec, bo już dodałem, powiem w jakiej kolejności dawałem, dawałem sól, cukier, to wymieszałem, odczekałem chwilkę, tam jakieś soczki już zaczęły być puszczane, wtedy dodałem troszeczkę octu jeszcze, na koniec olej. Teraz już poszatkowałem, bo to troszeczkę mi zajęło tą kapustę, y, tą marchewkę. Marchewkę już widzimy, ona teraz ją sam się, żeby to osiągnęło tak jakby równomiernie nasycenie kolorem czerwonym. No tak sobie żartuję, ale sam to muszę kręcić i mieszać, bo no niestety personel towarzyszący odmówił współpracy. Także sam trzeba to zrobić, ale to nic. A to za chwilkę, kiedy to skończę, ona już zaczyna puszczać takie te sos, soki swoje.
Ale po, po takim wymieszaniu ładnie to odstawię i poczekam kilka godzin i wtedy przełożę to do słoików i pokażę, jak to też w słoikach będzie i po kilku dniach już ponoć można, można konsumować, o czym się empirycznie później przekonamy. No, myślę, że już jest dobrze. I tak kapusta teraz będzie odstawiona do piwnicy i ona sobie będzie tam, że tak powiem, soczki puszczać, dojrzewać i za chwilkę rano, kiedy wstanę, to wstawię je do słoików. No i kapusta po zmieszaniu z tym chrzanem. Ja tam powiem jeszcze dodałem, jak, jak smakowałem, to dodałem jeszcze jeden słoiczek taki mały chrzanu. Rano dzisiaj mamy, już jest wstawiona w słoiki. Za chwilę będą zakręcone, odstawione do piwnicy. No i później przyjdzie czas na konsumpcję. Także na razie dziękujemy. Pozdrawiam Stanisława Barchackiego. Tylko mam ten przepis i wierzę, że kapusta będzie chociaż zbliżona smakiem do tej, którą Staszka dostałem. Także na razie dziękuję i do zobaczenia.